Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy taką rodzinę krzyżówek, kochani. Mamy wielką krzyżówkę, krzyżówkę za dziesięć złotych, za pięć złotych i za trzy. Te krzyżóweczki sobie już naddrapałam, bo wiadomo, żebyśmy nie siedzieli nie wiadomo ile. Zostawiłam sobie całą małą krzyżóweczkę. Tutaj nam się nic jeszcze nie utworzyło, tylko tu mamy jedno słowo, brok, tak jak tu widzę. No ale mamy, kochani, pewniaki. Mamy w dużej krzyżówce, mamy trzy słowa, yy, faks, tag i keks, czyli ta wielka krzyżówka jest już wygrana. Tak samo yy, krzyżóweczka yy, za dziesięć złotych już ma trzy słowa, kebab, Chiny i syn. Zostawiłam tutaj trzy literki, tutaj zostawiłam dwie literki, także zobaczymy. No może być tylko lepiej, oby. Tutaj, tak jak mówiłam, jest jedno słowo, a ta jest cała do zdrapania, także trzymajcie kciuki. Ja już jestem zadowolona, bo zwrot też, kochani, cieszy, w dodatku w dużych krzyżówkach, także na pewno mamy już dwa zwroty dużych. Także co? No bierzemy się za tą małą i sprawdzamy. Mamy literkę T. Tak sobie wymyśliłam, że robiłam już odcinek liniowy. Czekałam specjalnie na tą krzyżówkę za dziesięć złotych. No i, no i co? Już chciałam dawno to zrobić, tylko że wiecie, mieliśmy wyjazd z Jacusiem, yy, zdrapeczki z Międzyzdroi, wymianka, także to musiałam odłożyć troszeczkę na później. No ale wiadomo, nie uciekło. Dobrze, czy jeszcze mamy? Tak, tu mamy W jeszcze. Ok, kolejna literka to literka I. Mamy tutaj I, mamy kolejną. Tu mamy I. Tutaj też dobrze, więc i już wszystkie. Teraz literka O. Mamy, mamy O, tu mamy na początku też. Tu mamy noc. Tu mamy O też i gdzieś jeszcze chyba wszystkie. Dobrze, kolejna literka to P. Mamy tu. Jeszcze jeden fajny odcinek szykuję. Też na pewno mogę Wam zdradzić z krzyżówkami, ale to może w następnym odcinku.
Tu mamy S. Na razie zbieram, szukam. Także zobaczymy. Dobra, mamy literkę L. Powiem Wam też, kochani, że szykuję super odcinek na pięć tysięcy subskrypcji. Myślę o całej paczce, tylko jeszcze zastanawiam się, której. To będzie taki fajny, super ekstra yy, odcinek, drogi odcinek. I powiem Wam, że tak myślałam o całej paczce pełnego portfela na pięć tysięcy subskrypcji, ale musimy je dobić. Już niewiele zostało. Także jak chcecie, kochani, zobaczyć całą paczkę, to musimy się sprężyć. Tam jest jeszcze główna wygrana w tej zdrapce, także możemy pomyśleć. Chyba że wolicie jakąś inną paczkę, może brylanty, albo na przykład playbooka. Całą paczkę możemy pomyśleć. Napiszcie, kochani, którą byście chcieli zobaczyć. Teraz mamy literkę B. No to już taka droższa inwestycja, ale ja sobie na to odkładam, także nie wywalę to na jeden raz takiej gotówki, bo sobie tutaj zbieram te zdrapeczki, które, o tu H zgubiliśmy, które wygrywam, odkładam na bok, no i w ten sposób sobie zbieram na ten właśnie, powiedzmy, portfel, tak? Może być portfel, może być playbook, mogą być brylanty, co wolicie, napiszcie proszę. Tu mamy Z, teraz literka D, tu mamy też D. Dobrze, no to co? Teraz literka G mamy tu, tu mamy G. Ja Was, kochani, naprawdę z całego serduszka przepraszam, jeżeli coś tam nie odpiszę, bo ostatnio naprawdę, no nie mam kiedy odpisać, ale czytam, zaglądam, zostawiam serduszka. No chyba dwóch ostatnich odcinków to nie wiem, muszę nadrobić, naprawdę muszę nadrobić. No ale nie przeskoczę tego. Teraz literka N, mamy pierwsze słowo, ogniwo. Tu mamy N, mamy drugie słowo noc. Tu mamy N, tu mamy N. No chyba trzecie nam się nie uda. C nie było, było C. O, chyba mamy trzy słowa. Jeszcze sprawdzimy zaraz yy, na kontrolnych. R nie było, K nie było.
Dobra, sprawdźmy, powinno być Q. Tak, kochani, mamy małą wygraną. No i fajnie. Jest maluszek wygrany, czyli mamy trzy złote. Dobra, teraz skończymy sobie tą za pięć złotych. Tutaj mamy brok. Zostały nam chyba cztery literki. Teraz literka F. Czy mamy? Tu nie ma, a na drugiej tu mamy F. Ciekawe, czy ta się zdrapeczka trafi też wygrana, czy, czy nie. Literka P. Tu mamy P i z tej strony tu mamy P. Dobra, no i ostatnie literki to literka S. Tu mamy, tu mamy nos, stres. Tu mamy S, U nam zabrakło, mamy lis, mamy słowo. No, musiałoby, musiałaby jakaś fajna literka wpaść, żeby nam się tu utworzyło. Dobrze, teraz druga strona. Tu mamy sen. Tu mamy też S. Dobra. No i ostatnia literka to będzie literka H. No dobrze, no to chyba ta nam się wypięła. Tu mamy H. No nie ma. Sprawdźmy kontrolne. G, P. Także nie dało rady, tutaj się nie udało. No dobra, sprawdźmy sobie, kochani, teraz yy, krzyżóweczkę. Tak jak mówiłam, w drugiej mamy trzy słowa. Myślę, że czegoś tam nie ominęłam, jakiś literek, także jak coś, to będziemy razem. Dobra, no i pierwsza, która nam się tu schowała, to literka R. I szukamy, mamy R. Tu mamy, tu mamy R. Fajnie, jak już jest wygrana, to aż normalnie się cieszy to. Tu mamy R, także odcinek jest fajny. I tu mamy R. Na malusieńkim minusiku, ale naprawdę malusieńki. Mamy czwarte słowo, kochani, super. Mamy czwarte słowo, no to jesteśmy już na plusie w tym odcinku. Tak, tu mamy jeden, dwa, trzy i tu mamy cztery. Fajnie. Tu mamy R, a jeszcze są dwie literki do zdrapania. Super. No i została nam fioletowa. Tu mamy R, tu mamy R, tu mamy słowo też, ser.
Dobra, tu mamy ser i tu mamy Indię. Tu są dwa słowa. O, jakby wpadło, no to byłoby fajnie. Dobrze. To szukamy dalej tego R. Tu już nie ma. Tutaj nie ominęłam. I tu chyba też nie ominęłam. Dobra. Kolejna literka to literka M. I mamy, bonus nam już nie wpadnie, a szkoda. Dobrze, szukamy literki M. Tu mamy tylko jedna, zielona. Tu mamy M. Tylko jedna literka M. Dobra, no i fioletowej tu mamy M. Też tylko jedna. No i kochani, ostatnia literka. Co to będzie? To jest literka U. Tu mamy drugie słowo. Kurier. Tak, dobrze mówię, drugie słowo? Czy pierwsze? Nie, tu jest pierwsze. No tu jest pierwsze. W zielonej mamy U, L nam nie, L nie mamy. Tu już nie ma, tu już nie ma. No to tak, tu mamy cztery słowa, to mamy dwadzieścia złotych. No to fajnie. Fajnie, tu już U nie ma i w ostatniej U tu mamy tylko jedno. W bonusie mogło być sto złotych. Fioletowej razy jeden, ale mamy, kochani, dwadzieścia złotych. Bardzo fajnie. Kontrolne na dwadzieścia to C. Tutaj gdzieś powinno być. Nie chcę kodu zdrapywać. No o, jest, jest C. Dobra. Mamy dwadzieścia złotych. No fajnie, fajnie, kochani, czyli mamy plus. Została nam jeszcze duża krzyżóweczka. Tutaj mamy na pewno trzy słowa. No i kochani, sprawdzamy ost-, przedostatnią literkę. I to jest literka U. Szukamy jej na zielonej. Mamy U. Tu mamy też. Tu jest też U. Tu mamy, tu mamy słowo, będzie następne. V. Raz, dwa, trzy, cztery. No fajnie by było. Tu mamy U. No ale wiecie, wiecie jak jest. Chyba tak dobrze nie będzie, żeby dwie dały. Dobra, tutaj szukamy U. Mamy. I co? I tylko jedno U. W bonusie Dobra, no i ostatnia literka, kochani, to literka Y. Kuki całuski wysyła. No i patrzymy Y, Y, Y. No tutaj mamy. N nie mamy. Tak, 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 dobra. No to tutaj już nic nie, nie zaczarujemy. Teraz tutaj, tu mamy Y. M nie było. I sprawdzamy jeszcze. I w bonusie mamy Y. Tylko jedno. Także, kochani, w tej mamy trzydzieści złotych. No to pięknie, tak. C, C zgadza się. C, C to jest trzydzieści, więc mamy trzy, mamy, mieliśmy wkład na y, czterdzieści osiem złotych, a tutaj mamy trzydzieści, tu dwadzieścia, to mamy pięćdziesiąt trzy złote. No ta niestety nic nie dała. No ale co zrobić? Fajnie, że te się zwróciły. Ja, kochani, dziękuję Wam. Napiszcie, czy podobał Wam się odcinek. Możemy coś myśleć w razie czego więcej albo no. <laughs> Do usłyszenia, kochani. Buziaczki. Pa!